Cześć, z tej strony ja, witam wszystkich serdecznie w World of Warships. Dziś kolejny odcinek, w którym uwalniamy Krakenika i ponownie na Gearingu. Gearing dalej jest moim ulubionym na tę chwilę niszczycielem. Niedługo będzie tutaj konkurować z nim kolejna dziewiątka rosyjska, a później dziesiątka, później niemieckie dziewiątki, dziesiątki. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać w praniu. Ogólnie wydaje mi się, że pozycja Gearinga jest dalej dosyć silna. Przede wszystkim ze względu na to, że jest to wyśmienity niszczyciel na bliski dystans, wyśmienity niszczyciel do topienia na daleki dystans. Jeśli sobie nie skracamy tutaj, nie przyspieszamy tych torped, to ten kosmiczny zasięg ponad 15 km jest naprawdę niczego sobie. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że ten zasięg jest, no fajnie, że jest duży, ale w większości wypadków i tak jak gdzieś tam wystrzelimy te torpedki na taką daleką odległość, to one mają nikłe szanse na trafienie czegokolwiek. Zwyczajnie zanim dopłyną, najczęściej przeciwnik już zmieni tutaj swoje zamiary, ale powiem wam, że mimo wszystko tak by się mogło wydawać, ale od czasu do czasu, raz tam na 6-7 bitew, takie torpedy wystrzelone na daleką odległość coś trafiają, czego nawet często nie widzimy, więc <laughs> warto, że płyną dłużej i mają troszkę większe szanse na czegoś tam trafienie. Póki co wyspotowany Benson i dorwany. Ja bym na jego miejscu uciekał, chciał podjąć walkę, to podjął. No nie ma żadnych szans tutaj z Gearingiem, który jest niesamowicie mocnym niszczycielem do wymiany tutaj takiej na bliską odległość. Miażdży niemiłosiernie. Więc Bensona już mamy z głowy, a póki co krótkie, krótkie rozeznanie. Mój ulubiony medal pierwsza krew już jest. Zawsze za mało agresywną walkę mi go przyznają, więc mam. A póki co teraz na spokojnie trochę zwiadu, rozeznania tutaj dla <clears throat> naszych chłopców w większych okrętach, żeby sobie mogli postrzelać i mieli w co. To jest, wydawałoby się, rzecz, którą każdy wie, niemniej nie każdy to robi. Póki co jeszcze Bismarck dostał w tył okrętu i kółko się zepsuło. Już się biedak nie kręci. No cóż, trzeba naprawić i będzie się kręcił.
No i tak jak mówię, daleki zasięg sprawił, że taka ot torpedka gdzieś tam się wbiła. Jedna się wbije tu, druga tam i w porządeczku. Trzeba oczywiście też <laughs> uważać, żeby się nie wbiła w jakiś z naszych okrętów, bo tak długo płynie. Więc no, nie należy torpedować gdzieś na przykład tutaj, jak jestem, jakby tu był jakiś przeciwnik, posłać te torpedy w tą stronę, bo by któryś z naszych mógł tam gdzieś oberwać. A póki co chrabosz przed nami. Ogólnie taka bitwa, w której było dużo niszczycieli, jak widzicie, przeciwnik miał 5, to jest naprawdę spora, spora ilość maksymalna, jaką tutaj możemy zobaczyć. Nie wiem, czy ktoś kiedyś widział 6 niszczycieli na stronę, ja nie widziałem nigdy. Co oczywiście nie znaczy, że nie może coś takiego się stać. Może gdzieś tam w jakimś natłoku masakrycznym niszczycieli i coś takiego jest dopuszczone, chociaż nie wydaje mi się. No a póki co troszkę skracamy. Trochę tutaj też torpedowania, jak widzicie, idzie. I teraz sytuacja mało przyjemna. Fletcher na bliskiej odległości 5 km ma więcej. Nie ma więcej, to jest chyba stokowy. Normalnie by miał więcej, jakby chciał. Ode mnie ten nie ma, nie będę z tego powodu tutaj ubolewać. Trzeba go szybko rozmontować, bo Fletcher jest bardzo mocną dziewiątką, przez wielu uważaną za najlepszą. Część osób bardzo lubi tutaj rosyjską dziewiątkę. No. Jedna i druga to zupełnie inny styl gry, ale oczywiście Fletcherowi, podobnie tutaj Gearingowi, nie można na pewno zarzucić tego, że nie są to okręty wszechstronne. Fletcher ma również świetne torpedy, 5 dział, bardzo szybko strzelne, okręt zwrotny, troszkę wydaje mi się trudniejszy do trafienia niż ten nasz tutaj malutki pulpecik. Kolejna torpedka znalazła cel. Jakby był oczywiście wymaksowany, to stanowiłby o wiele, o wiele gorszy tutaj problem. A ten na szczęście nie był, więc poszło dosyć szybko. I kolejny niszczyciel zatopiony, więc już się robi. Widzicie, kolejna torpedka gdzieś tam wpadła. No ten zasięg naprawdę procentuje. Tak jak mówię, to się dzieje oczywiście nie w każdej bitwie, niemniej co jakiś czas zdarza się. Tutaj zaraz zniknę za wyspą, więc postanowiłem kilka, kilka salw oddać. To narażony byłem na jedną, nie trafił. Trochę skróciłem. Jak widzicie, udało się gościa skończyć. Mamy trzeci frag i jest bardzo ładne otwarcie. 3 z 4 fragów są moje, więc no, początek team ma dosyć, dosyć łatwy. Głównie, wiecie, na niszczycielu tego typu zależy mi oczywiście na tym, żeby właśnie robić to, co teraz, czyli niszczyć inne niszczyciele i to masakrycznie tutaj ułatwia grę.
O, zobaczcie, jeszcze Shimekaze tutaj sobie znalazłem. No, kolejny do odstrzału niszczyciel. I kolejna rzecz, która już była u mnie poruszana na kanale. Zobaczcie, to jest Shimekaze, który mnie widzi, chyba jestem wyświetlony, jest wykryto i nie strzela. No nie wiem czemu takie niszczyciele nie strzelają. No oczywiście on tutaj w tym wypadku to absolutnie może być usprawiedliwione tym, że strzelało do niego kilka okrętów, więc wolał zniknąć, żeby przeżyć. Ale z drugiej też strony nie do końca, bo zobaczcie, mam 4600 HPK. Już widziałem takie salwy z niszczycieli za takie obrażenia, więc powiedzmy, że na 3 salwy jestem z takim średnim losowaniem dla niego. Ja bym strzelał. Ja bym w siebie strzelał tutaj, jakby był na miejscu Shimekaze i Padawanowi też bym kazał strzelać <laughs> w jego Shimekaze. No bo absolutnie to jest już gearing na dobicie tutaj. 4600 to nie jest 23 na początku. Jakby miał tutaj pełną pulę albo powiedzmy 15 tysięcy, no to oczywiście to wtedy Shimekaze już można by się było zastanowić, czy jest sens tutaj nawiązania wymiany ogniowej, kiedy no nie znikniemy tutaj łatwo i to by było problematyczne dla takiego Shimekaze, mógłby to opłacić tutaj stratą okrętu. Ale jak miał taki niszczyciel na 4600, nie chciał skończyć. No mówię, to bardzo różnie ludzie grają na Shimekaze, ale większość gra tak, że tych dział naprawdę używa mega sporadycznie, mega sporadycznie. A szkoda, bo to są całkiem dobre działa. Owszem, tam czas obrotu i szybkostrzelność nie jest jakaś turbo, ale wygar sam w sobie nie jest zły. Nie już Shimekaze dobry, topił kilkukrotnie na Fletcherach, takich właśnie z takimi 5-6 tysięcy. Wyskoczył Shimekaze, zaczęliśmy się klepać. To owszem, dostał więcej obrażeń niż ja, ale to co z tego, jak mnie zatopił? Miał więcej, więc mógł sobie pozwolić na coś takiego. A póki co, jak widzicie, postanowiłem spróbować skończyć chrabąszcza. Tutaj port sobie do mnie strzela, ten chrabąszcz. No, trafianie w niego jest trudne, ale nie niewykonalne. Więc tutaj starałem się jakoś go trafić i się udało. I jest czwarty frag. No, kończenie takiego gościa jest niezwykle istotne. To jest niszczyciel, który ma bardzo precyzyjne działa, jak na ten model jednostki, jak na niszczyciela, więc naprawdę grubo. I teraz zobaczcie, jeszcze Kagero został wykryty. I znowu Kagero, które ma Miało więcej hitpointsów, zobaczcie, strzela do mnie, strzela i spójrzcie. Już obrażenia lecą, już jestem na 2000, teraz znowu dostanę 1300, Kagero mogło mnie skończyć. A tego Shimakaze wcześniej też mnie mógł skończyć i dziwię się, że nie strzelał. No jak już jest tutaj, oczywiście on miał sytuację taką, że już nie mógł zniknąć. Ograniczał go tutaj teren, ograniczała go ta wyspa, za którą był. I niestrzelanie byłoby już no, skrajnie nierozsądne, bo czemu? Wiadomo, że nie ucieknie, musi strzelać. Sorry za mój głos, dalej mam katar, wiadomo, katar leczony, nieleczony, trwa tydzień. Jak mawia mój przyjaciel farmaceuta. A póki co postanowiłem tutaj zadymić, dalej już nie płynąć i skupić się na tym pancerniku, który tutaj w naszym kierunku widać, że się udaje, idzie dosyć twardo, więc byłem pewny, że trochę strzelania mnie czeka. Zebrał jedną torpedkę, tak po jednej rozdaję, delikatnie, delikatnie, ale są. Jak zebrał torpedkę i idzie zalanie, to jeśli użyje naprawki, to później będzie można użyć ognia, jak nie wodą, to ogniem go zwalczaj. No i na spokojnie, byle tylko nie wszedł na 5,5 i nie zaczął świecić, to będzie dobrze. Póki co koncentracja ognia z wielu jednostek, tutaj koło mnie znajduje się ich trochę, więc możemy tutaj połączyć nasze siły i dzięki temu idzie ostro. No i obrona kapika środkowego niezwykle istotna, po to, żeby cały czas mieć dwa, cały czas punkty szły i nie ma wtedy problemów. No i Bismarck, już jego los jest przesądzony. Ostatnie tylko punkciki lecą i Kraken wyłowiony. Kraken wyłowiony mógł być wcześniej na Kagero, no ale tak się pociski ułożyły, że Fletcher mi pomógł go zniszczyć. Nie mam absolutnie tutaj tego za złe. Bardzo prawdopodobne jest, że gdyby na przykład mi nie pomógł, strzeliłby jeszcze jeden raz na przykład i mnie zatopił ten Kagero. Więc tutaj nie ma co się o to dąsać, ani nic takiego. Jest znowu Shimakaze. <laughs> Wszystkie niszczyciele, jak widzicie, tutaj wyskakują na mnie. No i Fletcher jest taki na ogryzek nasz. To Shimakaze w niego strzela i go dobiło. I Shimakaze miało tutaj szansę dobić również mnie, bo zobaczcie, 1000 ile? 1300 HP-ków, więc naprawdę mało. A płynie tutaj sobie tak, że raz do mnie, raz ode mnie, więc się starał jak mógł.
I koniec. Jest szósty frag. I teraz tak naprawdę już jest po grze. Jest po grze z tego względu, że mamy dwa kapy, mamy przewagę ogniową i no teraz możemy się bawić. I tak naprawdę tutaj już w tym momencie troszkę chciwy byłem, bo powinienem grać dalej na spokojnie, ale chciwość wygrała. Zobaczcie, tutaj stokowa magii. Tak z zbyt dużym lekceważeniem. Zawsze mówię, że nie należy nikogo lekceważyć. Nawet okrętu, który jest na 5 HP, bo taki okręt również może nas zniszczyć. Ma jakąś tam szansę na to. Dlatego no, tutaj, tak jak mówię, troszkę się pośpieszyłem. Na przykład teraz te torpedowanie. Mogłem spokojnie poczekać. Zobaczcie, od razu po torpedowaniu zmienia kurs. Tym bardziej myślałem, że ten okręt będzie właśnie płynąć dalej w tą stronę, którą płynął wcześniej, albo ewentualnie odbijać, ale w stronę krawędzi mapy. A tutaj zrobił mi takiego psikusa. Co więcej, idzie akurat takim kursem, że nie mogłem sobie skrócić do niego ten Baltimore. Tak bym wcześniej próbował tutaj podpłynąć pod ten okręt, ale bałem się tego, że mnie Baltimore tutaj będzie mógł ostro ostrzelać i będzie pozamiatane. A teraz w tym momencie na przykład już się zastanawiałem, czy nie zacząć strzelać, już mnie tak korciło, żeby go może podpalić. Popatrzyłem, gdzie ten Baltimore strzela, stwierdziłem, że jeszcze mogę oddać trochę salw i może przeżyję. Ale to już było takie kuszenie losu i no jeśli gra by była niepewna, czyli nie mielibyśmy takiej dużej przewagi, to bym tego nie robił, bo to jest zbędne ryzyko. Zawsze o tym przestrzegam. No teraz, tak jak mówię, chciwość, greedy, greedy. Chciałem więcej po prostu nakosić i może jeszcze jakiegoś fraga. No zobaczcie właśnie, na coś takiego liczyłem, podpalenie. Wiedziałem, że najprawdopodobniej odda we mnie jedną salwę, właśnie ta salwa leci i no niestety. Ale tutaj tylko i wyłącznie chciwość i poprawienie tego wyniku zrobiło tak, a nie inaczej, bo ja oczywiście mogę tutaj cały czas zostać niewykryty, ten Amagi nie miał szans mnie wykryć, jeśli ja tego nie chciałem. Tak samo Baltimore, cały czas trzymałem się na takiej odległości, że mogłem uciec tutaj spod jego radaru, jakby takowy włączył, posiadał, bo nie musi przecież. Zawsze jest opcja, że <laughs> znajdziecie Baltimora czy Des Moines'a bez radaru, bo mogą wybrać coś innego.
Więc tutaj, no cóż, bitwa taka, nie inna. Udało się 6 zatopić. Chciwość na samym końcu, no nie polecam. Tutaj no, można śmiało powiedzieć lamerstwo z mojej strony, bo niepotrzebnie zginąłem. No ale tak jak mówię, chciałem jeszcze trochę tutaj obrażeń zrobić, zaryzykować. Zaryzykowałem, nie udało się, trudno. Nie ma co płakać, bitwa, jak widzicie, i tak była pod pełną kontrolą, wygrana bez problemu. No i cóż, tak się kończy kolejny Krakenik. Tak jak mówię, bardzo lubię ten okręt. Jest on niezwykle mocny. I co więcej, moi drodzy, jest on niezwykle mocny i pamiętajcie, ja teraz cały czas na nim grałem bez piątego perku, bez lepszego camo. I tutaj chyba jeszcze z jedną czy dwie bitwy po tej zagrałem i wbiłem sobie te camo, więc teraz będę go miał właśnie już z kamuflażem poniżej 6 km, a cały czas miałem powyżej 6. Grałem z nim na 6,6, czasem jak zapomniałem camo, grałem nim na 6,8. Nie było żadnych problemów, nawet na tym z 6,8. Więc no teraz, kiedy jest kamuflaż poniżej 6, będzie jeszcze lepiej, jeszcze ciekawiej i jeszcze bliżej można podejść przeciwnika. Czym bliżej oczywiście tym okrętem podpłynę pod inny niszczyciel, to tym większa szansa, że go rozgniotę niesamowicie szybko przy użyciu tych jakże cudownych 6 dział, które na bliską odległość po prostu mielą. Mielą wszystko i mam nadzieję, że mielone będzie tutaj serwowane co chwila, bo kotleciki dobre. No a cóż, ja się z wami już będę żegnać. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Gearing jeszcze pewnie tutaj, jeśli chodzi o krakeny, nie raz powinien wystąpić, bo tak jak mówię, okręt bardzo lubię i ma potencjał do rozwałki właśnie, jak jest dużo niszczycieli, a i na wszystkie inne rybki tutaj w naszym małym akwarium również sobie daje spokojnie radę. No, największy problem, rzecz jasna, dla niszczyciela to są wszelkiego rodzaju radary, sonary, krążowniki szybkostrzelne typu Des Moines i tego typu potworki, więc na nie trzeba uważać. Okazjonalnie jakieś natrętne lotnisko, ale na nie przynajmniej mam rozbicie, więc jakoś tam jeden nalot zazwyczaj, chociaż nawet i nie zawsze, bo raz mnie przy pierwszym też ktoś ściągnął, więc można i tak. No cóż, czy jeszcze coś o Gearingu sobie staram przypomnieć wasze pytania, bo bardzo dużo zadajecie na Facebooku i nie zawsze mam czas, żeby to wszystko poodpowiadać, więc jak wiecie, często odpowiadam tutaj w filmach. Gearinga ktoś się pytał właśnie, czy nie uważam, że jest Fletcher lepszy od Gearinga.
Część osób tak uważa tutaj, wydaje mi się, że przez to, że torpedki Fletcher ma bodajże szybszy czas przeładowania, musiałbym zerknąć, ale bardzo dobre. No działa, wiadomo, jedno mniej, ale jest okrętem zwinniejszym i no może mieć troszkę lepsze, tak to określę, właściwości tutaj operacyjne w takich różnych spotkaniach bliższego stopnia może sobie lepiej radzić, ale ja uważam, że Gearing jest jednak lepszy. Dlaczego? Dlatego, że więcej starć Fletcher Gearing, jak miałem i Gearing Fletcher, to jednak Gearing wygrywał. No ta siła ognia tutaj Gearinga jest jednak większa, ta jego wytrzymałość również wydaje mi się na te pociski są też niczego sobie, więc to wydaje mi się, że jest lepszy, ale to jest naprawdę, Fletcher jest masakrycznie dobry i to nie są takie jakieś olbrzymie różnice. Równie dobrze, sorki, możecie zostać na Fletcherze i wyśmienicie się na nim bawić, bo to jest bardzo mocna dziewiątka. Ogólnie rosyjska dziewiątka też jest bardzo dobra, dziesiątka też jest bardzo dobra, więc tutaj jeśli chodzi o niszczyciele, wszystko jest cacy. Dziewiątka teraz japońska, wydaje mi się, że najbardziej odstaje tutaj od tej dwójki. Dziesiątka Shimakaze, oczywiście zupełnie inny styl gry tym okrętem, no ale też jest bardzo dobry, też tutaj padawanek nie narzeka na niego, jak 15 torped leci i zaczyna wpadać w coś, to obrażenia lecą jak szalone, więc myślę, że wszyscy będą zadowoleni. No i podejrzewam, że z nowych niszczycieli również nie zostanie zrobione to tak, że wiecie, dziewiątki, dziesiątki będą jakieś mega słabe czy coś takiego. Nie wydaje mi się, po prostu okręty na dziewiątym, ewentualnie dziesiątym tierze są po prostu bardzo dobre. I tyle, nic tego nie zmieni, więc takie porównania wydaje mi się, że nie mają zbytnio sensu. Jeszcze za Fletcherem, ale już je robimy. Jeśli za Fletcherem, to też przemawia to, że pamiętajcie, Fletchera może rzucić na o wiele, <laughs> o jeden tier niżej niż Gearinga i częściej może być na topce, może tak, chociaż też to wcale nie znaczy, że tak będzie. Równie dobrze może też częściej grać na dziesiątki, a jako że Gearing jest dziesiątka, to zawsze jest na topce. Więc no mówię, wszystko tu można spojrzeć z jednej, z drugiej strony, więc nie ma co tak porównywać dwóch różnych tierów, to jest to nie bardzo sensowne. Niemniej, tak jak mówię, jeden i drugi niszczyciel są niesamowicie dobre i na jednym i drugim można tutaj karać wszystkich na bliski dystans strasznie, a torpedy również rewelacja. To tyle. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i udanych bitew. Cześć!